No to witamy wszystkich bardzo serdecznie w Kubeczkach. Jest z nami Ania i jest z nami Marta i zobaczymy, czy uda im się odgadnąć sekwencję kubeczków. Zaczynamy od y, Marty.
Okej, zaczynamy.
Proszę, ustawia pani.
Aha, i sobie wybieram teraz, tak?
Rozumiem, że mamy nie wychodzić poza każdy.
Możecie, w sensie macie jakąś swobodę, więc...
Fajnie.
Pięć trafionych.
Zero.
Lol. <laughs> Czy czekaj, ja sobie tutaj jak nie ustawiać? <laughs> Marta Edition. Czekaj, może on tańczą poleciał, wiesz?
O, dobre, dobre.
Czekaj.
Mm.
Dwa.
No i teraz które, nie?
Mhm. Teraz ja.
No, no, no.
Pamiętasz, jak były ustawione wcześniej?
Mm. Nie.
Czekaj, dwa tęczą. Chyba.
Dwa.
Ja już chciałam powiedzieć, że tak pomieszałam, że już nie wiem, jak było.
Okej. Dwa.
Tak, jest. Dwa w tym wypadku.
Okej.
Czyli.
To wydaje mi się, że tak, ten jest tu. Ten jest tu. Ten tu.
Jeden.
Czy ten niebieski?
Lol, czyli wiem, tak.
Dwa.
Ale byłby plot twist, gdyby to nie był niebieski, nie?
No, m- miała takie lol.
Mamy to! Pięć!
Co ty gadasz?
Mamy zwycięzcę.
Gratulacja!
Ale szybko poszło.